Siemaneczko, z tej strony Mendi, a w dzisiejszym odcinku powiem wam o prawdziwych, ale prawdziwych darmowych Robuxach, ponieważ Microsoft, pewnie kojarzycie tą firmę, jest to bardzo ogromna firma, macie pewnie komputer z tej firmy, czyli, znaczy macie system z tej firmy w komputerze, czyli Windows, to jest firmy Microsoft właśnie, jeżeli macie Windowsa, na 100% macie Windowsa, to jest właśnie z tej firmy, daje darmowe 100 Robuxów, ale jest mały problem. Ale jak to Mendi, ja... Piszcie w komentarzu, tak, jeżeli chcecie darmowe 100 Robuxów, napiszcie w komentarzu, że chcecie, zostawcie lajka, czyli subskrypcję, już wam wszystko mówię. Gdy wejdziecie sobie na stronę Microsoftu, ja specjalną tę stronę podam, to możecie odebrać sobie tutaj darmowe 100 Robuxów jeszcze do odebrania przez 3 miesiące, ale jest jeden problem. I zaraz wam go wyjaśnię. Gdy bierzecie sobie, naciskacie, jak coś to strona oryginalna Microsoftu, więc te Robuxy są prawdziwe i te naprawdę 100 Robuxów można sobie odebrać i jest darmowe 100 Robuxów, ale niestety, gdy weźmiecie Join the Claim, no to wyskakuje taki oto problem. Program Microsoft Reward nie jest dostępny w tym kraju lub regionie. I można zobaczyć, w jakich krajach jest dostępny. No niestety jest mały problem. I jak to obejść? I powiem, drodzy widzowie, tak. Jeżeli macie rodzinę, znajomych za granicą, no to bardzo ich poproście o to, żeby wam to zrobili, bo wtedy mogą wam to zrobić. Jeżeli ktoś ma rodzinę za granicą, w tych krajach, które są wymienione, może nawet Niemcy, jakąś ciocię, babcię, poprosicie to, pomogą wam to zrobić i ten. Dostaniecie kodzik. Jeżeli ktoś nie ma rodziny, no to już jest większy problem. Dlatego, drodzy widzowie, musimy wyczekiwać, może będzie dostępny w Polsce. Jak nie będzie dostępny w Polsce, to jak zostawicie tu bardzo dużo lajków, polecicie ten film wszystkim znajomym, to ja znajdę obejście na to, żeby nawet Polacy mogli to robić. Ponieważ, jak dobrze wiecie, znalazłem część obejścia, ale to tylko pewną część tego wszystkiego. I no, musiałem znaleźć dużo więcej rzeczy, żeby to obejść, ponieważ tam później trzeba podać też numer telefonu, ale to nie może być numer polski. Dlatego też, drodzy widzowie, udało mi się znaleźć obejście, żeby chociaż wejść na tę stronę i wam pokazać, że to, co tam jest, jest prawdziwe. Więc wchodzimy sobie na tą stronkę i widzicie, o, jesteśmy. Naciskamy Redeem i tutaj pojawiają się gdzieś robuxy, no tylko ja ich tutaj nie mam teraz. Tu są gdzieś robuxy. Aktualnie, że z powodów, że no wszyscy biorą te robuxy. Na razie one zostały tu, ale te robuxy będą tu przez 3 miesiące, będą tu się pojawiać. No i znajdę jakieś, jak je zrobić. Tak samo tutaj macie na przykład je, możecie zobaczyć u zagranicznych youtuberów, każdy o tym nagrywa. No w Polsce niestety niedostępne, ale znam kilka obejść, już jedno, że na przykład mogę zobaczyć te nagrody. Później trzeba będzie znaleźć nagrody jeszcze robuxy.
I je po prostu wziąć. Najgorsze jest to, że trzeba się z numerem telefonu potwierdzić, że to my jesteśmy z zagranicy, że nie jesteśmy z Polski, więc, ale znam to mniej więcej na to też obejście, jak zostawicie dużo lajków, to znajdę na to obejście i 100 robuxów darmowe dla każdego, kto tylko będzie chciał. Więc na razie, widzowie, trzymajcie się, piszcie w komentarzu, czy chcecie, zostawiacie lajki, żeby ludzie widzieli. To zrobię wam prawdziwe, działające, darmowe robuxy. Tak jak to za granicą wszyscy o tym nagrywają, to wiecie, że to jest raczej prawda. No, daje sam to Microsoft. Więc na razie trzymajcie się, do kolejnego odcinka.